Hejka gagatki, ja jestem Konrad z kanału Bolzi Design. Jako że mamy styczeń i sezon wyprzedaży mamy pełną parą, chciałem się z Wami podzielić tym, co udało mi się zakupić właśnie na wyprzedażach poświątecznych. Skupimy się dzisiaj głównie na bombkach choinkowych. Jako że po sezonie te same bombki w sklepach kosztują o nieraz połowę do 70% taniej, także warto ruszyć do sklepów i upolować coś fajnego dla siebie. Ja robiłem zakupy w trzech sklepach w tym roku. Skupiłem się głównie na Home & You, Pepco oraz mam jedną perełkę, którą kupiłem w sklepie Calik. I pierwszą rzeczą, jaką udało mi się ustrzelić, to przeceniony już z 39 zł na około 19 zł taki oto reniferek. Reniferek korpus ma szklany, natomiast raciczki, nogi i główka z rogami jest to takie tworzywo, które jest doklejane. Prezentuje się na choince naprawdę ładnie, jest dosyć starannie wymalowana i fajnie zrobiony jest ten pyszczek renifera. Bombka będzie świetnie wyglądała na choince. Kolejną bombką jest to bombka takiego oto misia trzymającego laskę cukrową z kokardką. Jest to bombka szklana w całości, dosyć starannie wymalowana, również w bardzo dużej przecenie. Ona chyba była przeceniona 70%, więc naprawdę nieduże pieniążki to kosztowało. Mamy tutaj takiego miodowego misia z zielonym szalikiem, czerwoną czapeczką. Naprawdę ładnie wykonana. I kolejną taką bombką, nawiązującą troszeczkę do tej poprzedniej, jest to taka laska cukrowa z kokardą oraz zielonymi listkami. Laska również jest cała szklana. Jest to takie grubsze szkło, więc nie spodziewajcie się, że to będzie taka typowo manufakturowa produkcja, tylko jest to taka masowa, ale bombka jest na tyle urocza, że skradła moje serce i na pewno wykorzystam ją w przyszłym roku na choince. I kolejnymi rzeczami chciałem się z Wami podzielić, są to bombki ze sklepu Nanu Nana. Byłem tam dzisiaj, jeszcze mam je nierozpakowane. I mamy tutaj coś, co może nie jest bombką taką, jaką ja najbardziej lubię, czyli te takie polskie produkcje manufakturowe, ale są na tyle urocze, że postanowiłem się na nie skusić. I mamy tutaj taką oto uroczą babeczkę mafinkę w kolorystyce takiej pastelowo-różowej z żółtymi kwiatuszkami i niebieską papilotką. Naprawdę urocza, w dosyć dużych przecenach, więc jeżeli chcecie coś kupić w miarę dobrej jakości za nieduże pieniążki, to Nanu Nana jak najbardziej się sprawdzi. I taka oto bombeczka, która skradła moje serce. Przedstawia ona takie ciasteczko, francuski makaronik z taką posypką z kolorowych cukiereczków. Jako że mam sekcję na choince ze słodyczami, ta bombka świetnie ją dopełni i pozwoli mi ją w przyszłości rozwijać. I następna mafinka do kolekcji. Ta jest zielono-różowa, w takich pastelowych kolorach, więc na pewno obydwie na choince będą się prezentować znakomicie. I na jednym z filmików pamiętacie, jak Wam pokazywałem deskę sushi, bombkę.
Postanowiłem kupić coś w podobnej stylistyce, choć nie do końca. A mianowicie mamy tutaj zestaw donatów z kawą. Świetnie dopełni moją choinkę. Ostatnią bombką, jaką zakupiłem w Nanu Nana, to taka oto rolka sushi. Będzie to już kolejna rolka sushi na mojej choince. Ta jest troszeczkę większa od pozostałych i zawiera taką większą ilość ryżu, przez co jest dużo jaśniejsza od pozostałych i na pewno świetnie dopełni moją sekcję japońską. Dla porównania przedstawię Wam bombkę, którą kupiłem w sklepie manufakturowym. Jest ona nieco droższa, ale jednak w porównaniu z poprzednimi przyjrzycie się i zobaczycie różnicę w jakości. Mamy tutaj takiego oto bałwanka. Bałwanek jest wykonany w całości ze szkła, pomalowany farbą białą i posypana jest ona takim brokatem. Naprawdę pięknie ten bałwanek się mieni. Zawiera on również czerwony kubraczek i czapeczkę, co dodaje mu takiego ożywczego koloru. No i zielony kubraczek z prezentami tutaj na boku. I jak możecie zwrócić uwagę, pokażę Wam, jaka jest różnica w jakości tych dwóch bombek. No już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj mamy bombkę ze sklepu takiego masowego, natomiast tutaj mamy typową manufakturę, takie ręczne, dmuchane bombki szklane. Jeżeli tylko macie możliwość zakupu takich bombek, to polecam Wam z całego serca. Jako że jest sezon wyprzedaży, a bombki takie manufakturowe są dosyć drogie, czasami zdarza mi się kupować bombki właśnie ze sklepów sieciówkowych. Takie, które mi się podobają, są w miarę dobrej jakości i w bardzo dobrej cenie. I nie zawsze te manufaktury mają wzory, które mi są akurat w danym momencie potrzebne, dlatego też staram się od czasu do czasu wyszukiwać takich oto perełek w sieciówkach. Choć nie ukrywam, że w przyszłości pewnie wszystkie bombki tego typu ze sklepów sieciówkowych zostaną zastąpione takimi bombkami manufakturowymi, które z biegiem czasu na pewno będą zyskiwać na wartości oraz będą zyskiwać jakieś walory kolekcjonerskie. I tak dobiegliśmy do końca naszego filmiku, a jeżeli jesteś tutaj nowy i chciałbyś zostać naszym gagatkiem, kliknij suba, zostaw komentarz dla zasięgu i zapraszam Cię na kolejny filmik. Trzymajcie się, cześć!